Sławek? Sławek, słyszysz mnie?
Kolejny przykład, kiedy ktoś komuś chce zupełnie bez powodu uprzykrzyć życie.
Ale co pan mówi? Koło Razem chce zakazać sprzedaży i spożywania alkoholu w sejmowej restauracji.
Jeżeli się zabierze tą możliwość, to już w ogóle stracimy jakiekolwiek kontakty.
Skup się i posłuchaj. Sławek, będę mówić powoli. Tutaj jest Sejm. Jesteś posłem. Jesteś posłem. Tutaj pracujesz. Tutaj nie pijemy. Tutaj też jest Sejm i tutaj też nie pijemy. A tutaj jest sejmowa stołówka i tu możesz wypić. Kompocik. Jeszcze raz. Tutaj Sejm. Tutaj pracujemy. A tam centrum Warszawy. Dużo knajp, dużo restauracji. Tam można pójść na imprezę.
Dziwne, że Sławek nie domaga się jeszcze wprowadzenia wysokoprocentowych napojów do szkolnych stołówek. Przecież dzieci też muszą jakoś budować relacje.